Zamek w Ojcowie, położony na terenie Ojcowskiego Parku Narodowego, był zamkiem warownym wzniesionym przez Kazimierza Wielkiego w drugiej połowie XIV wieku. Obecnie zachowały się jedynie jego ruiny. Tradycja głosi, że nazwa warowni w swej pierwotnej formie brzmiała Ociec. Została nadana przez samego króla na pamiątkę walki o tron krakowski jego ojca Władysława Łokietka, który w okolicznych jaskiniach znajdował schronienie. W pierwszej połowie XVII wieku zaniedbany i podupadły, zwłaszcza po potopie szwedzkim, przeszedł w ręce Korycińskich, którzy przystąpili do jego restauracji i rozbudowy. Od 1676 roku starostwo ojcowskie było we władaniu najpierw Warszyckich, później Męcińskich, Załuskich, którzy w 1787 roku podejmowali na zamku króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. W okresie rozbiorów zamek ponownie zaczął podupadać. Konstanty Wolicki, który w 1829 roku nabył go od rządu rosyjskiego, rozebrał mury, ponieważ groziły zawaleniem. Pozostała ośmiboczna wieża, brama wjazdowa i mury obwodowe. Nie został zrealizowany projekt odnowy podjęty przez Ludwika Krasińskiego, który pod koniec XIX wieku został właścicielem Ojcowa. W takim kształcie zamek przetrwał do czasów obecnych. W latach 80. XX wieku przeprowadzono renowację wieży, w której urządzono ekspozycję poświęconą historii zamku. Ojcowski Park Narodowy, jeden z 23 parków narodowych w Polsce, utworzono w 1956 roku. Obejmuje część Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej, Dolinę Prądnika i Dolinę Sąspowską wraz z przyległymi częściami Wierzchowiny Jurajskiej. Jest najmniejszym z polskich parków narodowych. Jego symbolem jest nietoperz.
W XIX wieku przyroda Ojcowskiego Parku Narodowego ponosiła wielkie straty. Wycinano całe drzewostany, rozkopywano jaskinie, by wydobyć nagromadzony w nich nawóz. Odłamywano skalne nacieki. Równocześnie jednak dokonywano tu pierwszych odkryć archeologicznych. Naukowcy opisywali rzadkie gatunki roślin i zwierząt, a piękno Doliny Prądnika przyciągało pierwszych turystów. Starania o ochronę przyrody Doliny Prądnika miały już miejsce przed II wojną światową. Do utworzenia rezerwatu doszło na mocy rozporządzenia Rady Ministrów z 1956 roku i utworzono Ojcowski Park Narodowy. Największe doliny to Dolina Prądnika, Dolina Sąspowska. Tworzą one krasowe jary o płaskim dnie i stromych, często pionowych lub nawet podciętych zboczach. Wapienne podłoże sprzyja powstawaniu jaskiń. Od 1992 roku są one katalogowane, opisano ich na terenie parku ponad 400. Powstały głównie w wyniku krasowego działania wód. Najdłuższe z nich to jaskinia Łokietka i Ciemna. Są one udostępnione do turystycznego zwiedzania.